Miód to składnik stosowany od tysięcy lat w zabiegach kosmetycznych. Ma wiele zalet zarówno dla skóry, jak i włosów. Jest to jeden z naturalnych środków, które zdziałają cuda na urodę i zdrowie. Czy chcesz dowiedzieć się więcej? Obejrzyj ten film do końca i odkryj 8 niesamowitych korzyści płynących z miodu w pielęgnacji włosów. Nawilża włosy. Miód jest naturalnym środkiem nawilżającym, co oznacza, że zatrzymuje wilgoć w skórze i włosach. Dzięki temu włosy stają się bardziej elastyczne i mocne, mniej pękają i mogą rosnąć dłużej bez pogorszenia jakości. Nawilżone włosy stają się bardziej lśniące i jedwabiste. Wzmacnia mieszki włosowe. Silne korzenie są mniej narażone na atrofię, co zapobiega wypadaniu włosów. Twoje włosy będą rosły szybciej i gęściej, co pomoże rosnąć im do pożądanej długości. Rozjaśnia kolor włosów. Miód zawiera enzym zwany oksydazą glukozową. Kiedy zostawisz miód na włosach przez dłuższy czas, enzym ten stopniowo uwalnia nadtlenek wodoru, który naturalnie rozjaśnia włosy. Aby uzyskać maskę rozjaśniającą włosy, wymieszaj 3 łyżki miodu z 2 łyżkami wody i nałóż na wilgotne włosy. Pozostaw na godzinę, a następnie zmyj. Jest bogaty w przeciwutleniacze. Zapobiegają degeneracji włosów, a jednocześnie korzystnie wpływają na skórę głowy. Przeciwutleniacze zapobiegają niszczeniu komórek skóry i mieszków włosowych, dzięki czemu włosy stają się zdrowsze i mocniejsze. W tym przypadku można zapobiec wypadaniu włosów. Przywraca włosom połysk. Wymieszaj 2 łyżki miodu z 2 łyżkami ciepłej wody. Spłucz włosy tą mieszaniną po umyciu szamponem. Pozostaw na kilka minut, a następnie ponownie spłucz. Zabieg ten przywróci włosom blask, utracony przez ekspozycję na światło słoneczne lub nadmierne używanie narzędzi do stylizacji w wysokiej temperaturze. Posiada właściwości antybakteryjne i antyseptyczne. Miód zapobiega infekcjom skóry głowy i zmniejsza niektóre schorzenia, takie jak egzema, łupież czy łuszczyca. Hamuje również rozwój bakterii, które normalnie znajdują się na powierzchni skóry głowy i zapobiega swędzeniu, które powodują. Usuwa zanieczyszczenia ze skóry głowy i mieszków włosowych. Jest to bardzo ważne, ponieważ nagromadzenie zanieczyszczeń zatyka pory i dusi mieszki włosowe, powodując wypadanie włosów wraz z zaatakowanym korzeniem.
Stymuluje wzrost włosów. Rewitalizuje uśpione mieszki włosowe, stymuluje wzrost nowych włosów, a tym samym pomaga mieć grubsze i zdrowsze włosy. Dodaj miód do maseczek pielęgnacyjnych lub użyj go jako płukanki do włosów. Będziesz potrzebowała roztworu 2 łyżek miodu rozpuszczonych w 2 szklankach ciepłej wody. Teraz już wiesz, jak dobroczynny wpływ na twoje włosy ma miód. Użyj go, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś, i napisz nam w komentarzach o swoich wrażeniach.